Dobra, także no mówisz, że na, na co głosowałaś?
Na performowne.
Na co?
Na performowne.
Ja jeszcze raz, ale na kogo, na kogo?
Na Tuska.
No i co postawiłeś? Jak, jak, gdzie krzyżyki?
Jak jest takie białe, to dałem na trzy krzyżyki.
No. No, a żółte?
A żółte to dałem na jeden.
A umiesz czytać? Nie.
Oboje, obojętnie jakie tam stawiłem.
Jak nie umiesz czytać, to co, co tam stawiałeś za krzyżyki? Co? No uspokój się, Darek.
Ty, no uspokój się, no. No to na kogo w końcu zagłosowałeś, no?
Dobra.
A kto wygrał?
Tusk.
No, a co, z kim byłeś na wyborach?
Ja byłem sam.
Co?
A nie z dziewczyną czasem?
No, ja.
Ja widziałem cię z dziewczyną.
Nie, sam byłem.
Sam byłeś?
A już tak nie wiem.
To nie wiesz w końcu z kim byłeś? Nie wiesz z kim byłeś? Co? Nie wiesz z kim byłeś?
Jak nie daro, kurde. Co?
A kto tam siedział w ogóle tam w tej, na tych wyborach? Kto tam był?
A wchodziłeś i co trzeba było zrobić?
A takie były... Yy, ona powiedziała, że no, dałem kartkę i ona powiedziała, że głosy na kogo chcesz. No.
No i na kogo zagłosowałeś?
Na Tuska.
Przecież nie można było zagłosować na Tuska w Szczecinie.
No tak. To jakiegoś...
Skąd? Z jakiej partii?
Jaki partii?
No.
Może Kaczyński.
Ale partia jaka? Gdzie Tusk jest? W jakiej partii?
Ale czas nie wiem. No wiem, że był... <laughs> Nie wiem.
No to w jakiej partii jest Tusk? No nie pamiętasz?
Pan, pan, pan.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jak?
Platformie.
Czekaj, wyraźnie, jeszcze raz powiedz, no.
Platformie. Czy nie, M P O. O.
<laughs> A nie, a nie w M Z K?
Może S K.
A PiS jest w M Z K, tak?
No.
Tak?
No.
A, a Tusk w P K S, tak?
No.
No, no to mów od razu. No to na jaką partię głosowałeś?
Aha. M P O.
<laughs> Nie ma M P O. Jest P K S i M Z K, to na to głosowałeś?
Może na per...
Na co?
No, nie.
<laughs> Na porno! Na partię porno? Aha, to jest, kto tam jest w tej partii?
Kaczyński, Kaczor.
A, a, i kto jeszcze?
Leszkowicz?
Peskowicz?
No.
<laughs>
Peskowicz to bramkarz Pogoni.
A, to nie, to Pogonik Sker. A. Jak to się nazywa? Nie wiem.
A ogólnie nie chciałbyś być jakimś tym posłem albo tak w polityce być?
No, Fasolita.
Co?
No, Fasolita, o.
Co? Co to jest pospolita?
Jakaś tam <laughs> Bardzo śmieszne.
Prostytutka?
No.
To kto to jest?
Nie, taka... Poczekaj, jak to przypomnę? Może...
No co, nie pamiętasz?
Nie pamiętam.
No dobra, no to później od najwyżej drugą część nam opowiesz o, o wyborach, tak?
No.
To przedstaw się, podziękuj.
Darek.
Nazwisko.
Blok.
Podziękuj, podziękuj za wszystko.
<laughs> Dobrze.
Dobrze.